Baofeng U V K sześć A to jeden z tych radiotelefonów, które od razu przyciągają uwagę swoją ceną. Kosztuje naprawdę niewiele, a mimo to daje dostęp do łączności na pasmach V H F i U H F. To sprawia, że wiele osób wybiera go na początek swojej przygody z radiokomunikacją. Obsługa jest prosta i intuicyjna. Nawet ktoś, kto pierwszy raz bierze do ręki taki sprzęt, szybko się w tym odnajdzie. Do tego bateria trzyma naprawdę długo, a dzięki gniazdu U S B C można go naładować praktycznie wszędzie. Z powerbanka, ładowarki do telefonu czy w aucie. To spore udogodnienie jak na tak tani sprzęt. Ogromnym plusem jest także to, że do Baofenga znajdziesz całą masę akcesoriów. Anteny, mikrofony czy kable programujące. I to za grosze. A co ciekawe, ten model potrafi też odbierać pasmo lotnicze A M. Oczywiście nie jest to poziom profesjonalnych skanerów, ale jak na tę półkę cenową działa zaskakująco dobrze.
Zero with one six one seven six, thank you.
Trzeba jednak pamiętać, że U V K sześć A to wciąż budżetówka. Obudowa i przyciski są dość plastikowe, głośnik gra głośno, ale nie zawsze czysto, a mikrofon bywa kapryśny. W mieście radio potrafi złapać sporo zakłóceń, a w porównaniu z markowymi konstrukcjami brakuje mu filtrów czy bardziej zaawansowanych ustawień. Podsumowując, Baofeng U V K sześć A to fajny sprzęt na start. Tani, prosty w obsłudze, z dobrą baterią i ładowaniem przez U S B C i zaskakującym dodatkiem w postaci odbioru pasma lotniczego. Ale pamiętajcie, to nie jest profesjonalny radiotelefon, tylko budżetowa opcja, która ma swoje ograniczenia. I w tym właśnie tkwi jego charakter.